Jak już pewnie wiecie z telewizji, była powódź w Niemczech. I właśnie tutaj w mojej okolicy. Mieszkamy na górce w Altite. Tutaj w sumie nic się strasznego nie wydarzyło, ale w dolinie, tam gdzie są takie nawet nie rzeczki, tylko potoki, one wezbrały i, i tam była po prostu powódź. Są zniszczone auta, budynki, drogi. Właśnie teraz jak będę jechał do pracy, to może coś nagram i Wam pokażę. Drogi są też pozamykane, co niektóre, więc trzeba jeździć objazdami, a po południu idę pomóc znajomym, dobrym znajomym, powynosić właśnie z piwnicy wszystkie zniszczone rzeczy, bo tam mieli w ogródku metr wody i całą piwnicę zalaną, więc po południu po pracy idę pomóc powynosić te rzeczy. I chciałbym Wam pokazać, może po drodze coś będzie widać, jeszcze jakieś zniszczenia, to postaram się nagrać i Wam pokazać. Także oglądajcie. Witam serdecznie w kolejnym odcinku. Przyjechałem już z Polski. Czekam właśnie na, na pojazd. Zabiorą mnie zaraz do pracy. Tak dojeżdżam do pracy. O, tutaj widzimy trochę skutki powodzi. Szlam na drodze. U. I podjeżdżamy lekko pod górkę i już się kończy. I to teraz widać, gdzie była woda. Po drzewach. Wszystko zaszlamione, tak wysoko była woda. Dojechaliśmy do miejscowości z jednych, które bardziej ucierpiały. Tutaj widać falę zniszczeń.
Zwischen Heimsheim und Pforzheim Ost, Baustelle zehn Kilometer Stau.
Ludzie zaczęli sprzątać, kontenery stoją wszędzie.
A acht Karlsruhe Richtung München zwischen dem Kreuz Stuttgart und Stuttgart. Er hat in der Nacht die Hochwassermarke überschritten. S R drei Reporterin Katharina Kitt. Im Herbst zweitausendfünfundzwanzig soll der Verkehrsversuch laufen. Dann wird in einigen Städten die Umweltzone weg, und zwar in Tübingen, Reutlingen und Ulm. Das heißt, auch Autos ohne Genehmigung ersetzen Rückenfleisch stoppbar. S W R dass auch Geschwindigkeitsreduzierungen wegfallen. Aber die Städte prüfen gerade, ob sie diese
W tej chwili mamy korek, nawet nie możemy do domu wrócić z pracy. Słychać tylko ktoś, jak ktoś wodę pompuje z piwnicy. No, musimy czekać, niestety. Teraz jesteśmy w Steineberg. Tu nic lepiej. Wszystko, co jest niżej, wszystko, co jest niżej położone, zalane.
Ah, die Fahrstation schon.
Zobaczcie. Ludzie sprzątają panele, płyty.
Ach Leute, was macht er denn?
Nawet kostka brukowa popłynęła.
Czasami wystarczy tylko milczeć.
Da kannst du billig Auto erstanden. Billig.
Tutaj jak widać drogi się popsuwały, ale już zostało uprzątnięte. Tutaj widać też falę zniszczeń. Tu na wprost kupuję zawsze sok z jabłek, ale ich tu właśnie zalało, co widać po autach. Kolejna miejscowość zalana. Po lewej, po prawej widzimy. Można nie komentować. Teraz pytanie jest, czy ja tu wjadę, bo tutaj muszę wjechać do znajomych, żeby im oczywiście pomagać. Tyle, że nie wiem, czy tam da się wjechać. No i dojechałem, tylko nie wiem, czy teraz gdzie to zaparkuję. Dobra, jesteśmy. A tak wyglądają auta popowodziowe. Także jakby ktoś chciał kupić, to odradzam, szczerze. Bardziej brudne i zniszczone już nie może być. Chociaż z wierzchu całkiem spoko. A tak wygląda ten strumyk już po opadnięciu wody. Wszystko zniszczone. Tak wyglądają pomieszczenia w piwnicy. Szlamy.
Tak wygląda pomieszczenie przed wyczyszczeniem. I tu. I tu. Tu już żeśmy usunęli szlam. Wygląda trochę lepiej. A trzeba wszystko jeszcze raz myć i jeszcze raz ściągać po prostu. W tym pomieszczeniu mamy pojemnik z olejem opałowym. Też jest zalany.
Ein G T I.
Tak wygląda Golf G T I po powodzi.
Äh,
Ich bin bisschen weich.
ja, mach du.
Jest ciemno, ale wszystko jest w szlamie. Szkoda.
sechzehn V, einer weniger.
No.
Ja, einer gestorben.
Tak wygląda w środku.
Und so hoch war das Wasser hier in der Welt.
A tak wysoko była woda.
Lecker mir, oder?
Ale to metr dreißig, oder?
Ja, so, ich bin, ich bin so eins mit, bin ein, genau, ich bin so eins vierundsiebzig, eins sechzig, sowas, ja.
Met-, metr fünfzig fast. Met-, metr pięćdziesiąt gdzieś była woda. Ile mogłem, tyle pomogłem. Teraz wracam już do domu. Sam jestem też po pracy i jutro przyjadę znowu. Skalę zniszczeń widzieliście. Nie jest to przyjemne. O, tutaj cała ulica także. Ale tutaj już nie jadę, bo to jest ciasno. Zawracam i wyjeżdżam stąd po prostu. No muszę przynajmniej jeszcze pół godziny jechać do domu, gdzie normalnie jechałbym piętnaście minut, ale z powodu tego, że jest wszystko pozamykane, po prostu nie da rady. O, wszędzie hałdy starych, popsutych rzeczy. Kontenery pełne. Dzisiaj już pewnie nikt ich nie wywiezie. Dopiero jutro. Dobra, wyjeżdżam. Muszę chwilę poczekać. O, właśnie, przejeżdża auto, które holuje auto utopione. Całkiem nowa Skoda. Straty są na pewno duże. Mógłby ktoś mnie puścić, żebym sobie wyjechał, ale nikt nie ma ochoty. Masakra. No, jeden się znalazł.
No naprawdę współczuję tym ludziom. Samą pracę, jaką trzeba wykonać, to jest masakra. Bo wiadomo, tam w piwnicy może ludzie nie mieli aż tak kosztownych rzeczy, bo głównie to pozalewało piwnicę. Tak jak u mojego kolegi. Przy samym e, strumieniu było do, do sufitu w piwnicy, ale wyżej gdzie mieszkanie nie zalało na szczęście. Ale całą piwnicę zalało, także tam gdzie kotłownia, piec, wszystko zalane, niestety. Będą koszty, na pewno duże koszty. Dobra, to my jedziemy już do domu. I tak dojechałem już do domu. E, teraz się jeszcze wykąpać, wziąć prysznic, coś nie coś jeszcze zjeść, chociaż tak późno nie jadam, ale no nie mam wyjścia dzisiaj. Jutro rano do pracy, też muszę wcześniej wyjechać niż normalnie, żeby dojechać na czas. Wszystkimi objazdami możliwymi, możliwymi. Tak chciałem powiedzieć, już mi się język plącze z przemęczenia. Yy, I jutro też pracuję cały dzień i później ruszam jeszcze tam pomóc. Powrzucać coś do kontenera, pozbierać ten szlam. Zbieramy to odkurzaczem, spychamy gumami, płuczemy ściany i i t b, i t p, i t d. I co? I widzimy się już wkrótce. Może jeszcze coś nagram. E, to cześć. No ja wracam cały czas do domu. Jeszcze to trochę potrwa, jakieś piętnaście minut. O, tutaj mi opada kamera jeszcze na dodatek. Mam nadzieję, że pokazałem Wam dość, co chciałem pokazać. Wiadomo, nie są to przyjemne rzeczy. Ludzie udawali, pracując wesołych, ale już pod koniec, jak żeśmy się rozchodzili i dziękowali, to mieli łezki w oczach. Także każdy to przeżywa. Ci moi znajomi mieli trzy samochody, wszystkie trzy samochody się utopiły. Stare, bo stare, no ale były cały czas w użytku, więc duże straty w piwnicy też różnego rodzaju i w garażu narzędzia, jakieś tam motorowery.